Dzisiaj jesteśmy w Fotonie, mamy okazję zobaczyć tak naprawdę od środka, jak wygląda produkcja laserów, jak wygląda całe tworzenie, cała historia. To jest już pięćdziesiąt pięć lat doświadczenia w produkcji laserów, dwadzieścia pięć lat w produkcji laserów med- do medycyny, do chirurgii, ginekologii, medycyny estetycznej i stomatologii. Całą szeroką gamę laserów, które są produkowane, łącznie z nowościami, które będą wprowadzane dopiero do oferty, a mianowicie do stomatologii to będzie laser SkyPulse i do medycyny estetycznej laser Avalanche, czyli najnowsze rozwiązanie pod kątem epilacji, które będzie łączyło jednocześnie laser neodymowo-jagowy i laser aleksandrytowo-jagowy, tylko po to, żeby spowodować jeszcze lepsze, jeszcze szybsze efekty zabiegowe. Firma Fotona to jest pierwsza firma, która wpadła na pomysł połączenia tych dwóch długości światła laserowego w celu zwiększenia efektywności usuwania owłosienia, czyli połączenie lasera aleksandrytowego siedemset pięćdziesiąt pięć nanometrów z laserem neodymowo-jagowym tysiąc sześćdziesiąt cztery nanometry. Usuwamy jednocześnie owłosienie przez działanie przez melaninę i jednocześnie zamykanie naczyń krwionośnych odżywiających mieszek włosowy. Wszystko po to, żeby sfokusować efekt zabiegowy.